Bardzo przepraszam wszystkich pokrzywdzonych za to, co się stało i chciałbym złożyć najszersze, najszczersze wyrazy współczucia i szesnastego września stała się ogromna tragedia. Nie mam adekwatnych słów do utraty bliskich i chciałbym złożyć kondolencje z powodu utraty najbliższych rodziny.
W dniu szesnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku około godziny dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć na autostradzie A jeden na wysokości miejscowości Sierosław jako kierujący samochodem marki B M W, jadąc lewym pasem ruchu autostrady A jeden w kierunku Katowic, umyślnie naruszył zasady bezpieczeństwa obowiązujące w ruchu drogowym w ten sposób, że prowadził wskazany pojazd z nadmierną prędkością wynoszącą co najmniej trzysta piętnaście kilometrów na godzinę w miejscu, gdzie obowiązywała dopuszczalna administracyjnie prędkość wynosząca sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Nie dostosował prędkości kierowanego przez siebie pojazdu do panujących warunków drogowo-atmosferycznych, nie zachował szczególnej ostrożności podczas wykonywania pierwszej fazy manewru wyprzedzania poprzedzającego go pojazdu marki Kia, e, kierowanego przez Patryka Białego, poruszającego się w sposób prawidłowy w tym samym kierunku środkowym pasem ruchu, w wyniku czego utracił panowanie nad kierowanym przez siebie pojazdem i zjechał z lewego pasa ruchu na pas środkowy, czym doprowadził do zderzenia z pojazdem Kia, uderzając przednim prawym narożem samochodu marki B M W w lewe tylne naroże pojazdu Kia, które to uderzenie spowodowało w tym pojeździe rozległe deformacje jego elementów konstrukcyjnych z największą ich koncentracją przypadającą na lewe tylne naroże oraz spowodowało zmianę toru ruchu pojazdu marki Kia, nadając mu ruch postępowo-obrotowy w prawo, w wyniku którego uderzył on w prawą zewnętrzną barierę ochronną drogową, co doprowadziło do powstania pożaru i jego gwałtownego rozprzestrzeniania się w całym pojeździe, w następstwie czego samochód ten całkowicie spłonął, a znajdujące się we wnętrzu pojazdu marki Kia trzy osoby w wyniku tego zdarzenia poniosły śmierć na miejscu.
Oskarżony chciałby złożyć wniosek o dobrowolne poddanie się karze w tej sprawie, natomiast do dnia dzisiejszego nie było możliwe podjęcie ustaleń z prokuratorem w zakresie uzgodnienia kary, jaka miałaby zostać wymierzona oskarżonemu, ze względu na fakt, iż kiedy obrońca te rozmowy podjął, zostało nam zasygnalizowane, że prokuratura z podjęciem tych rozmów czeka na zakończenie postępowania mediacyjnego, które, którego koniec przypada w przyszłym tygodniu.
Chodzi o to, czy pan werbalnie rozumie, co prokuratura pod adresem pańskim zarzuca.
Wysoki sądzie, rozumiem treść.
Rozumiem. Tak, właśnie dokładnie, to pan dobrze ujął. Chodzi o treść, rozumiem zatem, tak. Teraz drugie pytanie, proszę pana, jest właśnie takie, czy pan się przyznaje, czyli tu chodzi o to, czy pan zgadza się ze słusznością tego, co prokuratura pod adresem pańskim zarzuca.
Wysoki sądzie, odmawiam odpowiedzi na pytanie.
Ja nie przyznaję się do zarzuconego mi czynu, jakobym zjechał z lewego pasa na prawy. Jechałem cały czas lewym pasem. Po tym zdarzeniu drogowym, gdy mój samochód stanął, powiadomiłem oczywiście służby o zajściu i udzieliłem pierwszej pomocy mojemu pasażerowi Arkadiuszowi Derowi. Gdy wysiadłem z auta, widziałem tylko słup ognia wysokości wiaduktu. Tam już były osoby, które pomagały. Ja opiekowałem się, udzielałem pomocy Arkadiuszowi Najderowi. Potem przez kilka godzin współpracowałem z policją, odda- oddając wszelkie wyjaśnienia, testy na zawartość alkoholu i narkotyków. Wszystko oczywiście wyszło negatywnie. Tyle pamiętam z tego dnia. Na pytania obrońcy adwokat Katarzyny Hebdy. Po zdarzeniu następnego dnia wyjeżdżałem na wcześniej zaplanowaną delegację na Węgry. Poprosiłem mojego dyrektora, żeby przyjechał po mnie. Przebywałem trzy dni w Budapeszcie. Drugiego dnia poby- pobytu na Węgrzech, to jest dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, przepraszam, roku, wysłałem maila do komendy w Piotrkowie Trybunalskim opisującego dodatkowo zdarzenie. Następnie wróciłem do Polski i przebywałem kilka dni pod moim adresem zamieszkania. Oczywiście cały czas byłem do dyspozycji policji. W weekend byłem w Warszawie na szkoleniach, a w poniedziałek rano wyjeżdżałem do Monachium na targi kawowe. Przed wyjazdem zadzwoniłem do prokurator prowadzącej sprawę, która poinformowała mnie, że jestem pokrzywdzonym w tym zajściu i że w ciągu dwóch, trzech dni mój samochód będzie zwolniony z parkingu. Po targach w Monachium miałem zaplanowaną delegację w Stambule. Po spotkaniach udałem się na kolejne spotkania w Dubaju. Na pytanie obrońcy, adwokat Adama Aleksandra Domańskiego, dwa dni po tym, jak byłem w Dubaju, zadzwonili do mnie znajomi, którzy poinformowali mnie, że jestem poszukiwany czerwoną notą Interpolu. Chciałem się udać po pomoc do ambasady Niemiec, natomiast zostałem zaaresztowany.
Do tej pory mi się ciężko o tym mówi.
Mhm.
E, najchętniej bym o tym zapomniała, to jest mm, dla mnie trudne. W tym momencie, jak ten samochód mnie wyprzedził, to chyba nawet na głos powiedziałam, że zaraz coś się wydarzy. To zobaczyłam, że ten samochód, który mnie wyprzedził, zarzuciło go. No i potem usłyszałam huk. <clears throat> To wyglądało tak, jakby naprawdę, no, widok był straszny, jakby jakaś bomba spadła. Wszystko latało naokoło. Było pełno pyłu i dymu.
Na dwujezdniowym odcinku autostrady rozpocząłem manewr wyprzedzania poprzedzającego samochodu. Manewr ten wykonałem poprawnie, nie wymuszając innemu użytko-, nie wymuszając innemu użytkownikowi pierwszeństwa. Kiedy mijałem wyprzedzany samochód, będąc już na lewym pasie jezdni, zauważyłem w lusterku wstecznym samochód, który zbliżył się do mnie z dużą prędkością i nadawał sygnał światłami drogowymi, co odczytałem, że mam mu zjechać z pasa.
Wniosek nie został złożony, dlatego ja kategorycznie zajęłam stanowisko, żeby proces ruszył, ponieważ no, bez treści wniosku nie mogłam się odnieść. Ja zaproponowałam, żeby obrona złożyła, no ale tego wniosku nie, nie złożono. Już nie ma takiej możliwości.
Prokuratura do, będzie się domagała maksymalnej kary na tym etapie, rozumiem.
Po... Znaczy ja teraz tutaj nie będę wybiegała co do wniosków, bo one są na koniec postępowania po przeprowadzeniu wszystkich dowodów, ale już w tym momencie nie ma takiej możliwości, bo to się składa do końca wyjaśnień, dlatego obrona dążyła do tego, żeby nie ruszył proces. Bądź ewentualnie jest taka możliwość, żeby sąd przerwał wyjaśnienia i kontynuował, ale w momencie, kiedy zostali przesłuchani świadkowie, to już takiej możliwości nie ma. Musimy zakończyć proces.
Tak, termin na ta, złożenie takiego wniosku już minął, natomiast y, zmienia się diametralnie postawa samego oskarżonego y, co do przedmiotu sprawy, no bo siłą rzeczy, żeby taki wniosek złożyć, to okoliczności czynu nie mogą budzić wątpliwości, jak również no, oskarżony przyznaje się niejako do zarzucanego mu czynu. Formalnie z tym wnioskiem nie zapoznaliśmy się, bo jego treści ani sąd, ani prokurator, ani jako pełnomocnik pokrzywdzonych nie dostaliśmy, chociażby na piśmie, czy nawet ustnie nie został zreferowany w dniu dzisiejszym. Natomiast no, samo już przeproszenie, które, którego byliśmy świadkami na, na sali ze strony oskarżonego, też rodzina będąca również na sali, pierwszy raz w tym postępowaniu, no usłyszała te, te słowa. Nie wiem, jak państwo to odbierali, nie, nie rozmawiałem jeszcze z nimi na ten temat, natomiast no, jakiś przejaw skruchy na pewno został dzisiaj zaprezentowany przez oskarżonego.
Ale